Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, czas pogadać o Legii Warszawa, a dziś stołeczny klub na czynniki pierwsze pomoże mi rozłożyć dziennikarz piłki nożnej, Prawdy Futbolu, też współpracownik Polsatu, Meczyków, Goala, Paweł Gołaszewski, człowiek, który jest człowiekiem orkiestrą. Cześć Paweł.
Cześć, dzień dobry, kłaniam się nisko. Bardzo mnie to zawsze krępuje, kiedy w różnych programach osoby właśnie wymieniają te kolejne redakcje, bo mówią, kiedy ty śpisz, albo, albo po co tak dużo źródeł, ale generalnie ja, ja tak raczej nie odmawiam, jeżeli ktoś mnie gdzieś tam prosi o jakąś współpracę, ale generalnie piłka nożna, prawda futbolu. Piłka nożna jako firma matka, prawda futbolu jako też gdzieś ta e, marka, z którą współpracuję już od, od kilku lat.
Jasne. I jeszcze jedna rzecz, jest jedna druga składu Poznań Warszawa, to też trzeba zaakcentować.
Jedna trzecia, bo ja uważam, że ja bardzo nie lubię tego, kiedy niedoceniany jest Maciej Łuczak i serdecznie z tego miejsca Maćka pozdrawiam, bo uważam, że we trzech tworzymy, bo bez Maćka też wydaje mi się, że tej takiej dynamiki w studiu fajnej by, by absolutnie nie było, więc jedna trzecia.
Okej, rzeczywiście, poprawiam się, jedna trzecia, pozdrawiam Maćka, pozdrawiam Dawida. Natomiast Paweł, pogadajmy trochę o Legii i mimo tego, że jesteśmy bliżej już tej rundy rewanżowej, to jeszcze wrócimy do tej jesieni, która była różna. Były dołki, były też te momenty bardzo fajne, Liga, Europejskie Puchary, Puchar Polski i chciałem Cię zapytać na start o taką ocenę kompleksową rundy jesiennej zespołu Gonzalo Feio, powiedzmy w skali szkolnej. Jak oceniasz w tę jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego z perspektywy Legii Warszawa?
Wydaje mi się, że w europejskich pucharach podzielimy sobie to pewnie na, na trzy segmenty, tak? Europejskie puchary jako ten segment numer jeden. Legia myślę, że zrobiła, spełniła cel, który sobie założyła, choć tak naprawdę celem był awans po prostu do fazy play-off, czyli no nawet gdyby Legia znalazła się poza tą pierwszą ósemką, to ten cel sportowy zostałby absolutnie osiągnięty, bo przed sezonem, kiedy przymierzano się tak do tego, jak ten sezon ma wyglądać i tak dalej, to, to celem był awans po prostu do fazy ligowej. No po wylosowaniu tych rywali uważam, że absolutnie celem musiał być awans do fazy pucharowej. Natomiast ten awans do fazy pucharowej udało się zrobić coś ponad to, bo jednak myślę, że miejsce w pierwszej ósemce to jest zrobienie coś ponad to, co zakładano na początku, nie wiem, tam powiedzmy września, tak, po zakończeniu eliminacji, więc to się udało też osiągnąć. Więc jeżeli chodzi o te europejskie puchary, to, to tu absolutnie uważam, że Legia spisała się bardzo dobrze. Tak samo spisała się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o, o Puchar Polski, no bo gra dalej i zameldowała się w ćwierćfinale. Poprawiła się choćby w stosunku do tego, co się działo w poprzednim sezonie, bo wtedy taka grudniowa rywalizacja z Koroną Kielce chyba w jednej ósmej finału sprawiła, że drużyna wówczas prowadzona przez Kostę Runjaicia wyleciała z rozgrywek, no ale jednak w lidze ta strata sześciu punktów i przegrany bardzo wysoko mecz z Lechem Poznań, to ja traktuję, że to jest strata siedmiu punktów tak naprawdę, no zrzucają gdzieś cień na to, więc no biorąc pod uwagę te wszystkie aspekty, to, to jednak taka czwórka mi się krystalizuje i klaruje w zasadzie, przepraszam, bo, bo tutaj celem numer jeden absolutnie dla każdego kibica Legii, zresztą mówili też o tym i piłkarze, mówił o tym trener Gonzalo Feio przed sezonem, jest Mistrzostwo Polski, jest powrót po prostu na tron w Ekstraklasie. No i na razie sytuacja no nie jest bardzo skomplikowana, ale jest skomplikowana, bo jednak odrobić sześć punktów do tak punktującego Lecha, a przecież za Lechem jest jeszcze Raków, jest jeszcze Jagiellonia, Raków i Lech, które nie grają w europejskich pucharach, które te obciążenia mają mniejsze, to jednak no, no rzuca gdzieś, gdzieś cień, dlatego mówię, no ode mnie po prostu jest to, to czwórka w skali szkolnej.
Pewnie. No widzimy teraz też tabelę, Paweł, jak to wygląda obecnie i na, powiedziałbym, taką obronę Legii na pewno trzeba dodać właśnie, że to jest jedna gra na trzy fronty. Lech i Raków mogą się tylko koncentrować na lidze, natomiast no miejmy nadzieję, że ta wiosna będzie pasjonująca od samego początku i jeżeli chodzi o tę Europę, to też podpisuję się pod tym wynik absolutnie ponad stan. No, pamiętamy, do pewnego momentu Legia była tak absolutnie bezbłędna, nie dość, że wszystko wygrywała, to też nie straciła ani jednej bramki. No końcówka już trochę gorsza z uwagi na pewnie przeciążenia i też wąską kadrę, o czym pewnie zaraz sobie pogadamy. Natomiast jakby jeszcze zostając w jesieni, proszę Cię o takie w, o wskazanie dwóch meczów skrajnych, czyli mecz ewidentnie najlepszy, gdzie Legii wychodziło wszystko, jakby tutaj patrzymy na Ligę, Europejskie Puchary i Puchar Polski, a z drugiej strony no taki smutny element tej naszej dyskusji, a więc mecz najgorszy. Zacznijmy od tego pozytywnego, a więc najlepszy mecz w wykonaniu warszawiaków to twoim zdaniem?
No właśnie, tu mam problem, bo generalnie na, na pierwszy plan taką, no nie wiem, największą radość wydaje mi się, że kibicom sprawiło to zwycięstwo nad Realem Betis, patrząc też na klasę przeciwnika, na to, że to była inauguracja fazy ligowej przed własną publicznością. I, i taki mecz, w którym Legia też nie pozwoliła na, na wiele z rywalom, bo, bo Betis, no nie powiemy, że tam, nie wiem, siedem razy obijał słupek i piętnaście razy poprzeczkę, to, to, to tak nie było. Więc to był taki mecz, który wydaje mi się, że w pamięci kibiców się bardzo mocno zapisał, ale taki mecz, w którym Legia dominowała, zepchnęła rywala do defensywy od początku do końca też, no, prezentowała taki styl gry, jakiego pewnie kibice by mm, oczekiwali, to, to tu mi wychodzą takie dwa spotkania ligowe. To jest mecz z Radomiakiem, a także mecz z G K S-em Katowice. To były takie spotkania, gdzie naprawdę wydaje mi się, że drużyna Gonzalo Feio po pierwsze wysoko wygr- po pierwsze wygrała, po drugie wygrała wysoko, a po trzecie sprawiła radość swoim kibicom ze względu na styl. Jeżeli chodzi o europejskie puchary, to takim meczem, w którym, no nie wiem, bramkarz Legii nie miał za dużo do roboty, I, i Legia sobie tych sytuacji też bardzo dużo stworzyła. To chyba ten mecz z Omonią Nikozja, to okej, no tam Gabriel Kobylak musiał interweniować, nie wiem, dwa razy może, no ale jednak mimo wszystko mecz w Europie, na wyjeździe wygrywasz trzy zero, a też sobie tych sytuacji sporo stworzyłeś. Ja miałem bardzo duży problem z oceną meczu z Baćką Topolą, bo generalnie uważam, że Legia, no okej, wygrała wysoko, tak, zasłużenie, stworzyła sobie mnóstwo sytuacji, ale jednak ja wolę takie mecze, kiedy polski zespół jest dłużej przy piłce, kiedy się przy tej piłce utrzymuje. Okej, no jeżeli masz taki sposób grania jak Legia wtedy, czyli się wycofała i czekała na fazy przejściowe, taki był plan, ten plan został zrealizowany, był skuteczny, co dla trenera jest najważniejsze, ale tak z punktu widzenia estetycznego, no to nie wiem, to ja bym wolał jednak oglądać drużynę, która ma siedemdziesiąt procent posiadania piłki, głównie gra w ataku pozycyjnym, ale to jest po prostu moje spojrzenie na piłkę.
Tam chyba było trzydzieści procent, albo nawet mniej niż trzydzieści, z tego co pamiętam.
Było w ogóle po pierwszej połowie, nie wiem, coś koło dwudziestu czy dwudziestu pięciu, jakoś tak. Pamiętam, byliśmy w studiu Polsatu Sport i aż, aż nie dowierzaliśmy, ile, nie wiem, celnych podań Legia tam wymieniła chyba około sześćdziesięciu w pierwszej połowie, więc no to było podanie, podanie strata, nie? I, i, i to tak yy, gdzieś się rzucało, no ale później patrzysz, no nie wiem, nawet jak sobie włączymy skrót z tego meczu, no to, to Serbowie sobie w zasadzie nie stworzyli żadnych sytuacji, a Legia ten trzy zero to był taki, no nie wiem, najniższy wymiar kary.
Tak jest. No, skuteczność działań przede wszystkim, tak jak powiedziałeś, fazy przejściowe, no ale rzeczywiście, no takie nawet absurdalne liczby, takie skrajnie małe. Natomiast ym, przechodząc jakby płynnie do tego wątku smutniejszego, mecz najgorszy w wykonaniu Legii, no domyślam się, które spotkanie wskażesz, no jest taki jeden główny kandydat do tego meczu z uwagi na, powiedziałbym, prestiż spotkania, wynik, czy niekoniecznie?
Właśnie nie, właśnie nie. Uważam, że nie, bo uważam, że zdecydowanie gorzej Legia zagrała w Szczecinie. Bo w Szczecinie Legia zagrała, wiesz co, bo znaczy wiem, domyślam się, że chodzi ci o mecz z Lechem Poznań, wielu kibiców to wskazywało, ale w pierwszej połowie Legia grała dobrze, a w Szczecinie Legia grała bardzo źle przez dziewięćdziesiąt minut.
Okej, ja tu już buduję narrację, a ty innym <laughs> wskazujesz. Dobra, okej, twoje. Mhm.
I, i dlatego ja wskazuję mecz w Szczecinie, gdzie Legia totalnie nie była w stanie zagrozić Pogoni w ofensywie. W defensywie też tych błędów było sporo, bo tam już nie wiem, czy w pierwszej, czy w drugiej minucie Pogoń miała bardzo dobrą sytuację, aby objąć prowadzenie. Natomiast jeżeli chodzi o ten mecz z Lechem, to w pierwszej połowie Legia no poszła na taką trochę wymianę ciosów. Legia dawała radę sobie z Lechem, tak, w sensie stawiała mu czoła. Natomiast no, w drugiej połowie się wszystko posypało, gdzieś w okolicach pięćdziesiątej piątej, sześćdziesiątej minuty i zresztą też Legia wtedy chyba mogła jeszcze wrócić jakoś do meczu, nie wiem, taka sytuacja Rubena Vinagre mi się gdzieś kojarzy. Natomiast w Szczecinie w ofensywie Legia nie kreowała nic, dlatego ja wskazuję mecz w Szczecinie jako ten najgorszy i pod względem estetycznym, oczywiście wynik, przepraszam, wynikowo zdecydowanie gorzej było w Poznaniu, natomiast w Szczecinie to nie funkcjonowało absolutnie nic, jeżeli chodzi o te e, takie, no nie wiem, trybiki w maszynie Gonzalo Feio.
Tak jest. No to też był taki bardzo słaby moment w sezonie, kiedy Legia w lidze nie wygrywała czterech meczów. Pamiętamy porażka u siebie z Rakowem, potem też właśnie Pogoń, mecz z Górnikiem, z Jagiellonią. Też doszło wtedy do zmiany formacji. Mam wrażenie, że ta reakcja Gonzalo Feio to był absolutnie game changer, natomiast no, o tym też już sporo powiedziano. I teraz przejdźmy płynnie do, powiedziałbym, spraw personalnych i zostając jeszcze w jesieni, chciałem Ciebie zapytać o, po pierwsze, bohatera rundy, a więc zawodnika, trenera, zjawisko, to jest jakby taka dowolna tutaj kategoria, masz właśnie pełną możliwość. Kto twoim zdaniem zasłuży na takie miano bohater rundy w Legii Warszawa dwa tysiące dwudziestym czwartym, jeżeli chodzi oczywiście o piłkarską jesień?
Znaczy dla mnie najlepszym piłkarzem i to bezapelacyjnie był Ruben Vinagre, bo wydaje mi się, że to jest po prostu nawet nie tyle najlepszy piłkarz Legii, tak też jeden z najlepszych piłkarzy w Ekstraklasie. Nie wiem, jeżeli byśmy tworzyli taki ranking top pięć najlepszych zawodników, niezależnie od pozycji na po rundzie jesiennej, to myślę, że brak Rubena Vinagre w takiej piątce to jest skandal i kompromitacja, bo, bo ten piłkarz absolutnie robi różnicę, widać, że ma jakość i to nie chodzi tylko o podania, dośrodkowania, ale też dribbling, jeżeli chodzi o wizję gry. Gonzalo Feio też go wykorzystuje jako taką wchodzącą szóstkę, ósemkę. On często gdzieś tam e, znajduje się w środkowej strefie boiska, aby też decydować o obliczu zespołu. To nie jest taki lewy obrońca trzymający się linii, obiegający tylko skrzydłowego, tylko wręcz przeciwnie. I, i tutaj Ruben Vinagre absolutnie dla mnie jest numerem jeden. Myślę, że też takie plusiki trochę mniejsze można zapisać przy nazwiskach Bartka Kapustki, który widać, że wyraźnie, wyraźnie odżył. Radowan Pankow, to też jest, myślę, że piłkarz, który zasłużył na uznanie. Steve Kapuadi to, to taka, taka czwórka ode mnie, ale tutaj absolutnie numerem jeden dla mnie jest Ruben Vinagre i, i chyba nie jest to wybór kontrowersyjny.
Absolutnie. Myślę, że tak jak powiedziałeś, jeden z najlepszych zawodników tej jesieni. Ja pamiętam, dwa mecze oglądałem Legii z wysokości trybun w tym sezonie. Jeden to jest z Motorem, drugi z Cracovią, no i ten mecz z Pasami, no genialny w jego wykonaniu. On tam się bawił z zawodnikami Cracovii. No też zresztą pamiętamy takie bardzo fajne słowa trenera Feio po meczu na konferencji właśnie na temat Portugalczyka. No i zobaczymy tak swoją drogą, czy będzie ta kariera jego dłużej trwała przy Łazienkowskiej niż tylko jeden sezon. Natomiast znów muszę cię zapytać o taki smutny moment, bo pytałem o najgorszy mecz, teraz ciebie zapytam o rozczarowanie rundy, tylko od razu uzupełnię, że to nie musi być taka totalna krytyka i taki stuprocentowy jakiś hejt, tylko od kogo ty, Paweł, oczekiwałeś na przykład więcej i kto twoim zdaniem ma taki margines, żeby wyglądać zdecydowanie lepiej w drugiej części sezonu?
To wiesz, jeżeli wymieniasz moje nazwisko, to nieodłącznie w rundzie jesiennej pojawiało się nazwisko Claude'a Goncalvesa, bo gdzieś po okresie przygotowawczym ja wieszczyłem, że ten piłkarz będzie robił różnicę, że załata tę dziurę w środku pola po Bartku Sliszu, natomiast no Nie wiem, co się wydarzyło z Claudem Gonçalvesem. Sam sobie staram odpowiedzieć na to pytanie, bo, bo Claude Gonçalves był moim zdaniem absolutnie, no byłem oczarowany nim na zgrupowaniu. Niektórzy nawet wieszczyli, że Claude Gonçalves po prostu zaczął mnie zapraszać na kolację i dlatego będę, dlatego go chwaliłem. Oczywiście mówię tu z przymrużeniem oka, natomiast no Claude Gonçalves na zgrupowaniu naprawdę dawał radę i to nie była tylko moja opinia, tylko wszystkich dziennikarzy, którzy byli w Austrii na, na obozie przygotowawczym Legii. To była też opinia kibiców, którzy oglądali transmisję z tych spotkań w internecie, bo, bo takowa transmisja była. Więc no, no tutaj ja byłem tym piłkarzem rozczarowany względem tego, co zobaczyłem. Natomiast po podpisaniu kontraktu ja największe nadzieje miałem z Jeanem Pierrem Nsame, bo kiedy przychodzi gość, który naprawdę widać, że ma nosa do goli, widać, że no, no ładuje gola za golem, tak robił przynajmniej w lidze, w lidze szwajcarskiej, no to oczekiwałem, że to będzie piłkarz, który będzie napastnikiem numer jeden i to do niego będziesz szukał partnera, to jemu stworzysz takie środowisko, żeby jakoś to dostosować. No a tak się stało, że Jean-Pierre Nsame wylądował w drugim zespole na, na jakiś czas. Pod koniec rundy jesiennej on wrócił, teraz też normalnie trenuje z pierwszą drużyną, natomiast oczekiwania tak jakby po podpisaniu kontraktu uważałem, że to będzie gwiazda, gwiazda ligi i, i tutaj no, z, tylko że on nie wysyłał takich sygnałów nawet w treningach czy, czy w meczach. Nie, nie było widać aż, aż, aż tego. No, po Gonçalvesie nie spodziewałem się dużo, w sensie nie miałem jakichś tam wygórowanych oczekiwań, tak? No bo, bo generalnie ja już teraz staram się też na chłodno podchodzić do, do tego, kiedy polski klub podpisuje jakiegoś nowego piłkarza. Natomiast po Gonçalvesie nie miałem jakichś wygórowanych oczekiwań. Oczywiście gdzieś tam zasięgnąłem języka u kolegów z Bułgarii, co to za piłkarz i tak dalej, i tak dalej. Czy u, u piłkarzy, którzy razem z nim występowali w jednym zespole i, i dużo superlatyw słyszałem na jego temat. To się wszystko potwierdzało, więc nie byłem tym zaskoczony. Kiedy przyszedł ten Nsame, gość, który przecież sięgał po koronę króla strzelców w lidze szwajcarskiej, który no, te statystyki miał znakomite. No też nie będę tutaj kłamał, że jestem specjalistą od Ligi Szwajcarskiej, bo, bo absolutnie takim nie jestem. Nigdy w życiu nie widziałem nawet meczu Ligi Szwajcarskiej. Natomiast po Nsame te nadzieje były rozbudzone, no ale zostały, no taki, kiedyś było to Ice Bucket Challenge, takie, nie wiem, czy, czy, czy Piotrek pamiętasz, taka akcja kilka lat temu w mediach społecznościowych, to, to tak mi się kojarzy reprezentacja Polski, ta chochla taka, która, wiesz, wylewa na, na piłkarzy, tą, tą lodowatą wodę, to, to, to właśnie zostałem sprowadzony na ziemię sobie gdzieś tam moje oczekiwania.
Tak jest. No to słuchaj, ja podobnie też myślałem, że to będzie chłopak, który się odnajdzie natychmiast. Ładował te bramki, tak jak powiedziałeś, na potęgę Szwajcarii, też ta przygoda w Como. Natomiast tak trochę na obronę Gonçalvesa powiedzielibyśmy, że jednak to był transfer, który zainicjował Kosta Runjaić, ponieważ no to wówczas było dopinane, kiedy niemiecki trener odpowiadał za wyniki Legii, natomiast no już można powiedzieć, że Nsame częściowo to jest autorski transfer trenera Feio. Obaj czytaliśmy ten tekst Szymona Janczyka na Weszło, natomiast myślę, że też część kibiców zna tę lekturę. Ale chciałem przejść już płynnie do tego, co nas może czekać na wiosnę, jeżeli chodzi o przewidywania i też o kwestie kadrowe, personalne, ponieważ no umówmy się szczerze, w tym tak zwanym ogórkowym sezonie no żyjemy, chcąc nie chcąc, transferami i tym, co się dzieje. Chciałem ciebie zapytać, Paweł, kogo ty byś widział, jeżeli chodzi o wzmocnienia dla Legii Warszawa, kogo byś ewentualnie proponował? I też nie chodzi mi stricte oczywiście o nazwiska, tylko ewentualnie o pozycję, gdybyś na przykład był doradcą dyrektora sportowego Legii albo nowym dyrektorem sportowym, bo w sumie <laughs> wojskowi szukają, kogo byś ewentualnie tutaj doradził, kto twoim zdaniem powinien przyjść, żeby Legia była zespołem mocniejszym, no i żeby walczyła do końca Mistrzostwo Polski i też jak najlepszy wynik w Europie, czy też w Pucharze Polski.
Przede wszystkim napastnik. Ja no, mam takiego kandydata, jest nim, to nie będę odkrywcą, Benjamin Källman, ale obaj, Piotrek, dobrze wiemy, że Benjamin Källman zimą do Legii nie przyjdzie, bo po prostu Benjamin Källman zostanie. Mało tego, uważam, że latem Benjamin Källman do Legii też nie przyjdzie, bo z tego, co badałem ten temat, to on po prostu chce z Polski wyjechać i ma oferty z konkretnych klubów, szczególnie zza naszej zachodniej granicy, ale też słyszałem, że tam są inne kierunki, kierunki w grze, które po prostu zagwarantują mu określone zarobki, takich, jakich Legia mu nie będzie w stanie zagwarantować, a gdyby mu zagwarantowała, to pewnie Benjamin Källman stałby się najlepiej opłacanym piłkarzem w naszej ekstraklasie, tak przynajmniej mi się wydaje, ale wzmocnienie pozycji napastnika to jest absolutnie, absolutnie priorytet dla Legii. Widzimy tutaj na obrazku Marka Guala, który wykręcił osiemnaście punktów w Kanadyjce. On już tak jakby wyrównał rekord swój z poprzedniego sezonu, w sensie dorobek swój z poprzedniego sezonu. O tak, to będzie chyba lepsze sformułowanie, bo, bo w poprzednim sezonie Hiszpan potrzebował całych rozgrywek, aby mieć osiemnaście oczek. Teraz na połowie, na półmetku już taki dorobek ma, no ale Marc Gual nie ma realnej konkurencji. Tutaj wchodzący za niego Tomas Pekhart, no, no bardziej już jest też moim zdaniem po drugiej stronie rzeki. Jean-Pierre Nsame został w pewnym momencie odsunięty od drużyny, skasowany. Miguel Alfarela był rzucany po pozycjach przez Gonzalo Feio, chociaż też pod koniec rundy gdzieś tam pojawiał się na tej dziewiątce, ale też no, no nie dawał na tyle dużo argumentów, aby powiedzieć, tak ten piłkarz odpali. Oczywiście trener Feio mówił w rozmowie z oficjalną stroną Legii Warszawa, że niektórzy piłkarze potrzebują więcej czasu, że on też jest takim trenerem, który, od którego zależy no, żeby przywrócić zawodnika, no nie chcę, w sensie nie pamiętam dokładnego sformułowania, ale żeby przywrócić go na odpowiednie tory, o tak powiedzmy, czy przy-, przywrócić go do żywych, o tak możemy to, to powiedzieć. Natomiast no, Legia napastnika musi znaleźć, musi znaleźć piłkarza, który myślę, że no, będzie nie tyle naciskał na Marka Guala, co podejmie z nim no, po prostu rywalizację, być może znowu trener Feio, bo kiedyś powiedział takie zdanie, że on by chciał, żeby Legia grała dwójką napastników. No, w trakcie rundy jesiennej to się zmieniło, Legia przeszła na ten system cztery trzy trzy. Natomiast tutaj no, napastnik klasowy gwarantujący kilkanaście czy, czy ponad dwadzieścia goli w sezonie jest absolutnie priorytetem. Wydaje mi się, że Legia musi wzmocnić też boczny sektor boiska, bo kiedy schodził czy to Luquinhas, czy, czy Kacper Chodyna, oczywiście można przestawić tam Ryoję Morishitę i myślę, że to się będzie działo też w tym sez-, w tej rundzie, bo wielu piłkarzy ze środka pola wraca do gry. Wraca Jurgen Elitim, wraca Maxi Oyedele, Rafał Augustyniak już trenuje też po, po tym złamaniu nadgarstka, więc ten tłok w środku pola będzie dość duży, więc tu być może trener Feio będzie chciał skorzystać z Japończyka w bocznym sektorze, ale z drugiej strony ja sobie myślę, że kurczę, no ten Morishita zdecydowanie najlepiej wygląda w środku pola i, i czy ja bym go dzisiaj traktował jako środkowego pomocnika czy skrzydłowego, skoro on dobrze wygląda w środku pola, to może niech w tym środku pola zostanie, a takiego skrzydłowego uważam, że Legia też powinna sprowadzić. Oczywiście może być no, takie wyjście z sytuacji po sprowadzeniu prawego obrońcy, bo wtedy Pawła Wszołka prze-, przesuwa automatycznie, trener Feio ma możliwość przesunięcia go na skrzydło, ale kurczę, co do tego pomysłu też nie jestem do końca przekonany. Uważam, że takiego skrzydłowego z dryblingiem, z dobrą szybkością Legia powinna po prostu, po prostu kupić.
Jasne, czyli skrzydłowy napastnik. No myślę, że też bym się tutaj z tą zgodził, bo widać gołym okiem, że Gual potrzebuje zmiennika, kogoś, kto by naciskał, ewentualnie kto byłby alternatywą. No i na przykład taki profil napastnika, tak jak tutaj narysowałeś, a więc Benjamin Källman, czyli ten Fin, który się nie zatrzymuje, to byłaby świetna opcja, ale no temat bardzo pewnie trudny finansowo. Zobaczymy. Też mówi się sporo na temat Arkadiusza Pyrki, który nie pojechał z zespołem na obóz. My, moi drodzy, nagrywamy ten podcast ósmego stycznia. Na ten moment jeszcze nic się nie wydarzyło, ale kto wie, być może na dniach coś się będzie działo.
No tam też mocno konkuruje Raków Częstochowa i, i tu jest problem, ale też Arkadiusz Pyrka, bo też trochę przy tym temacie pogrzebałem, no ma oferty i z innych lig. Holandia, Belgia, Francja.
A ty byś go widział, Paweł, w Legii, tak z ciekawości, czy...
Tak, uważam, że to jest piłkarz, który, który tutaj generalnie to jest kwestia, jak ty chcesz budować kadrę. Czy chcesz budować kadrę na takiej zasadzie, że masz wyraźny numer jeden na danej pozycji, a drugi zawodnik jest tylko do rywalizacji i, i do naciskania? Czy chcesz budować kadrę taką, że masz dwóch piłkarzy, z których skorzystasz i de facto tej różnicy w jakości nie będzie. Uważam, że Arkadiusz Pyrka to jest zawodnik, który ma jeszcze w sobie potencjał sprzedażowy, bo on po rozegraniu, nie wiem, dobrych dwóch sezonów, czy, czy nawet półtora sezonu, on jeszcze z Legii może odejść i Legia może na nim zarobić. I, i generalnie taka droga dla młodych Polaków, którzy idą, najpierw występują w zespole niżej notowanym i później idą do Legii, Lecha, Rakowa, teraz Jagiellonii na przykład, i dopiero później wyjeżdżają za granicę, że jest tą drogą taką, no, wydaje mi się, że dobrą, bo Bartek Slisz to pokazał. Bartek Slisz pokazał, że można przejść z klubu ekstraklasowego do klubu ekstraklasowego, rozwinąć się, dojść do reprezentacji Polski i wyjechać za granicę. Więc to jest taka ścieżka, która wydaje mi się, że, że dla wielu piłkarzy jest optymalna, ale też trzeba pamiętać, że Arkadiusz Pyrka ma przed sobą jeszcze młodzieżowe Mistrzostwa Europy, gdzie będzie mógł się pokazać i, i też te oczy skautów. Ja na młodzieżowych Mistrzostwach Europy byłem sześć lat temu we Włoszech i, i te oczy skautów są tam naprawdę no, zwrócone, te notatniki tam płoną, bo, bo bardzo dużo tych przedstawicieli klubów jest, więc no, w tej sytuacji uważam, że, że Arkadiusz Pyrka mógłby jeszcze zostać w Ekstraklasie i to trafić właśnie czy to do Legii, Lecha, czy, czy Rakowa.
Jasne, no będziemy tutaj patrzyli na te doniesienia medialne. No myślę, że te, to euro młodzieżowe to też będzie determinowało Pyrkę, jeżeli chodzi o wybór klubu, bo pewnie będzie chciał wybrać takie miejsce, gdzie będzie grał i mieć naturalną możliwość pojechania na turniej, natomiast zobaczymy, jak ta jego przyszłość się potoczy. No i też jak potoczy się przyszłość Legii. No i na sam koniec, panie Pawle, jak typujesz tę wiosnę w Ekstraklasie? Pytam ciebie o Legię, o Ekstraklasę, pytam też o tę przygodę w Europie, jeżeli chodzi właśnie o wynik stołecznej ekipy. Zerkamy teraz też na tabelę. Jak to może twoim zdaniem wyglądać już za kilka tygodni, jeżeli chodzi właśnie o wyścig o Mistrzostwo Polski, a jednocześnie o te szanse Legii, ale też Jagiellonii w europejskich pucharach?
To znaczy tak, zaczynając od walki o Mistrzostwo Polski, to tak jak widzimy tabelę, to uważam, że tych pięć zespołów będzie o to Mistrzostwo Polski rywalizowało. Pytanie jak długo, bo, bo wydaje mi się, że to może być taki podobny sezon. Dzisiaj sobie rano odświeżałem. Sezon chyba szesnaście siedemnaście, kiedy do ostatniej kolejki cztery zespoły walczyły. Legia skończyła swój mecz z Lechią Gdańsk, Jagiellonia mierzyła się z Lechem Poznań w Białymstoku wówczas i, i tam piłkarze Legii oglądali ten mecz chyba z telefonu, tam było jakieś opóźnienie poprzez zadymienie, jakieś takie były dziwne, dziwne akcje, natomiast wydaje mi się, że ta walka o Mistrzostwo Polski właśnie pomiędzy tymi czterema, pięcioma zespołami się absolutnie rozegra do ostatniej kolejki. Tu, tu nie będzie koronacji mistrza po trzydziestej pierwszej, trzydziestej drugiej kolejce, tylko walka będzie naprawdę do, do samego końca. Natomiast jeżeli chodzi o Puchar Polski, no Legia trafiła na chyba najsilniejszego przeciwnika, na jakiego mogła trafić, czyli na, na Jagiellonię Białystok. Okej, może być To taką, takim argumentem za Legią, że będą warszawianie grali przed własną publicznością też po, po długim czasie. W ogóle to jest, myślę, że pomysł na ciekawy materiał, że uważam, że ten regulamin w Pucharze Polski będzie się w ogóle zmienić, bo, bo to, że my mamy jeden mecz przez całe rozgrywki aż, aż do finału, to wiem, że wiele poważnych lig tak funkcjonuje, natomiast uważam, że nasze zespoły no, nie grają aż tak długo w europejskich pucharach, więc od tych ćwierćfinałów te dwumecze powinny być, żeby jednak też ten, to, ta możliwość przypadkowości jednak w pewnym stopniu ograniczyć, ale to temat na, na zupełnie inną dyskusję. Natomiast jeżeli chodzi o, o ten Puchar Polski, no to <laughs> wydaje się, że w tym momencie i tak szanse Legii na zdobycie trofeum w postaci Pucharu Polski są wyższe aniżeli na zdobycie Mistrzostwa Polski. Więc zdobycie Pucharu Polski to jest okej, to jest super majówka na P G Narodowym. Po drugie to jest kolejne trofeum do gabloty, ale przede wszystkim to jest start w europejskich pucharach od eliminacji Ligi Europy. Masz jednak margines błędu w postaci jakiegoś, jakiejś wpadki, ewentualnego odpadnięcia, choć z drugiej strony no, w Lidze Europy też masz do podniesienia trochę poważniejsze pieniądze. To, że Legia no, buduje swój ranking, buduje ranking Ekstraklasy, to jest jedna rzecz, ale buduje też swój ranking. Myślę, że będzie nieocenione w przypadku eliminacji, bo będzie rozstawiona w dwóch czy, czy trzech rundach nawet, więc to, to też jest niezwykle, niezwykle istotne, o czym nie możemy zapominać, dlatego ten Puchar Polski tutaj wychodzi na, na pierwsze miejsce, choć tak z punktu widzenia kibica Legii, to, to myślę, że kibic Legii no, no jednak mówi, nie no, jaki puchar, no Mistrzostwo Polski, nie? Bo, bo uważam, że dzisiaj Legia ten margines błędów w Ekstraklasie ma mały, musi punktować, nie wiem, na poziomie, no nie wiem, z dwa i pół punkta na mecz, dwa trzydzieści na mecz, czyli musi, nie wiem, na cztery mecze trzy wygrywać, jeden remisować. To, to, to mniej więcej do tego by się sprowadzało. Natomiast no, będzie o to trudno, bo, bo jeszcze dochodzą te europejskie puchary. W europejskich pucharach, jeżeli Legia dojdzie do, przejdzie tą pierwszą rundę, no też czekamy na to, z kim Legia będzie, będzie grała, bo to fajnie się mówi tak, że a, niech idzie do Wrocławia, no ale może być tak, że Legia za chwilę trafi na Chelsea. No i jednak wyciąganie później takiej wypowiedzi to, to mogłoby się gdzieś tam no, no, być kompromitacją po prostu, więc ja akurat do europejskich pucharów podchodzę z taką, no z zimną głową, bo wydaje mi się, że po prostu każdy awans do kolejnej rundy to, to już i tak jest coś, coś ekstra, tak? O, oczywiście e, super by było, gdyby Legia awansowała do ćwierćfinału i, i powtórzyła tutaj wynik Lecha Poznań za kadencji Johna van den Broma, natomiast czy to jest priorytet? No nie, no moim zdaniem europejskie puchary to jest w tym momencie jakiś taki absolutny dodatek, możliwość takiego okna wystawowego już, już takiego na serio i to nie tylko dla piłkarzy, ale wydaje mi się, że też też dla trenera, dla klubu, w ogóle budowanie takiej swojej pozycji na rynku europejskim, to, to w tym momencie Legia o to, o to gra.
Jasne. No tak jak mówisz, oby to był sezon emocjonujący i oby do ostatniej kolejki trzy, cztery ekipy walczyły o te, o ten tytuł Mistrza Polski, żeby też te mecze Pucharu Polski były zacięte, to spotkanie z Jagiellonią, taki trochę przedwczesny finał, ale, ale z drugiej strony jak Legia to przejdzie, w teorii, nie obrażając inny, innych zespołów, no tylko Pogoń będzie takim faworytem, takim trudnym kandydatem do tego o walkę, by walczyć o Puchar Polski, no ale oczywiście zobaczymy, plus ta przygoda w Europie, tylko dodajmy, że to jest konfrontacja na etapie jednej ósmej ze zwycięzcą parę T S C Jagiellonia albo też Molde Shamrock, czyli też może dojść do polskiego dwumeczu w europejskich pucharach. No zobaczymy.
Ale nie chciałbym tego. Powiem szczerze, że nie chciałbym tego. Niech każdy buduje swoją historię i, i niech trafią polskie zespoły do dwóch różnych stron drabinki i, yy, i niech zmierzą się w finale już, jak wyeliminują te wszystkie drużyny. Naprawdę, no nie chciałbym. W sensie ja wiem, że niektórzy powiedzą, a bo jak trafią, to mamy jeden zespół pewny w ćwierćfinale, nie? No okej, ale to, to, to ja rozumiem tę argumentację, ale ja, ja patrzę na to zupełnie inaczej. Niech się zmierzą jak najpóźniej polskie zespoły ze sobą.
Jasne. No z pozycji rankingowej, tak jak powiedziałeś, no to jest niewątpliwie istotne, bo gramy dla, no dla, do, do naszej wspólnej bramki, jako nasz jeden wielki cel. Wielkie dzięki, dwadzieścia, w zasadzie już blisko trzydzieści minut dyskusji na temat Legii Warszawa. Razem z nami był Paweł Gołaszewski. Wielkie dzięki, Paweł.
Kłaniam się nisko. Życzę miłego wyjazdu do Turcji.
Dziękuję bardzo. Zachęcamy też, moi drodzy, do odwiedzenia kanału Prawda Futbolu, Prawda Futbolu Ekstra. Wszystkie linki zostają tutaj na dole, także Twitter mojego gościa. A wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego filmu do końca. Został nam jeszcze Lech Poznań. Materiał ukaże się jutro, no i tym, i tą dyskusją kolejorzu zakończymy sobie tę dywagację przed rundą. Wielkie dzięki, pozdrawiamy i do zobaczenia.